Eloszka, szmeloszka, jestem Zenek, a to jest arena w Hearthstone. Gram szamanem, mam 7 winów i dwie porażki. Lecimy dalej. Zobaczymy, co się wydarzy. No, zabieraj szybciej. Dobra, jest godny przeciwnik z 7 wygranymi, tak jest! <laughs>
Thrall kontra Thrall!
Mgławice, czy ja chcę... No i szaman kontra szaman, to mi się podoba.
Za zgładziciela!
Czy ja chcę mgławicę?
Za mroźne wilki!
Wymienimy sobie tam mgławicę na coś innego. No i dobrze. Dwie dwójki i trójka. Jeszcze jedynkę jakby mi dało, to by było grubo. O, proszę. I sera. Nice.
Na płatek i cień!
Przesycimy sobie moc. I let's go.
Cisza przed burzą!
No, niezły mirror match.
Cierń w moim boku!
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, co on zagra. Takie buty.
Podążaj za trzeposkrzydłymi!
Gotowe.
Let's go. No jest nieźle. Jest nieźle. O ile on to będzie upgrade'ował?
Cisza przed burzą!
To twoi stronnicy z okrzykiem boju kosztują jeden, ale giną zaraz po zagraniu. Bez sensu. Co to za lipa? Ja biorę, ale giną zaraz po zagraniu. No zajebiście. Let's go. Co to za lipna karta? Jakiś szmer.
Na płatek i cień!
Wow, wygląda zupełnie jak ja.
Wygrana jest twoja.
<laughs> To mi się podoba, kuźwa. <laughs> Typ poddał grę, nie wierzę. Ósme zwycięstwo. To lecimy dalej, może będzie 12 zwycięstw. <laughs> Szamany same, <laughs> widzę, że to same szamany, że tak powiem.
Za zgładziciela!
Dobra, co ja tu mam ogarnąć?
Za mroźne wilki!
Zaczynam pierwszy, tak? Tego typa wymienimy. Kolejna czwórka, no zajebiście. No z takim rozdaniem może być problem, żeby to wygrać. Ale ser robi robotę. No dalej, mocium panie, no chyba że poddasz grę, no to zawsze może być coś takiego <laughs> w zanadrzu. Czerwony olbrzym, zajebiście. Czy on ma coś za jeden albo za dwa? Bo ja nie mam nic za dwa, on też nie ma nic za jeden, ani za dwa. No to podobne rozdanie.
Gotowe.
Let's go.
Wynocha z mojej dżungli!
Weźmiemy sobie tego typa.
Podlej mi plecy.
Takie buty. Nie, nie, nie targetuj tego. Po co tego targetujesz, chłopie? Po co, na co?
Na płatek i cię!
Odejdź! Gotowe.
A to co robi? Rycerz śmierci turysta. Twoje agonie aktywowane są dwukrotnie. Gdy zaraz sonika z agonią, zniszcz go. <laughs> Zajebiście. Nie mam agonii żadnej w talii. Także whatever. A za 5 co on zagra? A, come on, serio? Przeciążenie 2. Czy ja chcę to grać? Chyba nie mam wyboru, że specjalnie, żeby coś innego zagrać.
Cierń w twoim boku!
Przeciążenie Cwajmal. Zobaczymy, co on za 5 wymyśli. Burza, no super.
Gotowa do startu.
Błogi dogi. Co ja mogę zagrać? Gorgonzola.
Magicznie dojrzewający ser tylko u nas.
Let's go. Dobra, plus 1 do ataku. Plus 2 do ataku. Super partia.
Krążownik w gotowości bojowej.
Takie buty wykminił, no dobra. To co ja mogę zagrać?
Gotowe.
Let's go. Nie wiem, czy to było najlepsze zagranie, ale nic innego do głowy mi nie przychodziło.
Melduję się tu.
Ja już myślałem, że mi ser porobi, to byłoby lekka wtopa.
Gotowa do startu.
Gdybym wykończył ser.
A co to jeszcze za
Co tu robić?
Nie możesz się.
O, Kane. Kane, Kane. 3 do ataku i kradzież życia. Szarża. Gdy znajduje się w twojej ręce, rzuć 2 zaklęcia z różnych szkół zaklęć, aby przemienić jeszcze 2. Co ja chcę zrobić? Kane'a? Chyba Kane'a wybiorę. 3 do ataku, rozkradzież życia. To będzie to dobra opcja.
Gotowe.
Let's go. A jaki on ma ten statek wielkości? 4-2.
Szeregowa Konusia jest najlepsza!
Gotowy do plądrowania.
Mocy nie WTF. Mam 8.
Nie trać ducha, dziecko. Matka Ziemia jest blisko. Ją.
Nice. Lecimy z tym koksiurem. A ten jego statek 6-3. No dobra, trzeba żabę zostawić na statek w takim razie. A, come on. Ale Kane dostanie buffa. Buffa przeżyje. 5-5.
Matki Ziemi.
Bane, krwawe kopyto. Super partia. Ale mu przyzwało? Zobaczymy, czy on to zmieni.
Niech Legion zakosztuje chaosu, który rozpętał.
Jeszcze coś dostał z agonii, no come on.
Przeciągam! Koniec!
No i co ja chcę zagrać? Gdy zagrasz tego stronnika przez jego kopię 2-2. Nieuchwytność. Furia, szarża. To weźmiemy. Bo ma jeszcze dodatkowe karty daje z łapy.
Gotowe.
Znaczy do łapy. No Boże, mgławica, come on.
Oczyścicie ogień!
A Ragnaros! <laughs> Come on! Seriously? Dwa razy Ragnaros? Czerwony olbrzym.
Gotowa do startu.
No ale lipa. No to jestem porobiony. Żaby nie mogę zagrać.
Gotowe.
No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dwie prowokacje i kuźwa żywiołak. A statek jaki on ma? 8-4? To słabiutki.
Gdziekolwiek trafimy, zakwitnie tam życie.
To to zrobi. Zaklęcia z twojej talii zamiast... Odkryj zaklęcie z twojej talii zamiast jego... Zmniejsz jego koszt o 5. Aha. No come on, graj coś. O, laka przyroda.
Kasiu kartuasza ucieka.
No dobra. Mam mecha, ale zagramy sobie najpierw to, bo tutaj losowe karty do łapy.
Mrożony smakołyk tak słodki jak ja.
Dobra, Gorillobot. Co tu można? Kosztuje na każdy ten? Dobra, weźmiemy tego. Fabryczny montażobot.
Kartu kartuasza ucieka. Gotowe.
Let's go.
O, światło czuwa nad nami.
No dobra, panie dzieju, zagramy sobie to.
Jestem twoim najlepszym architektem.
Odkryj mecha, to mi się podoba, taka mechanika. Zobaczymy, co on zrobi. Co to robi, to Asagonią? Otrzymujesz po prostu zaklęcia światłości, kosztują 3 mniej. Super partia.
Niech światłość będzie z tobą.
No dobra, za 10. Co on zagra za 10?
Jesteś zaledwie pyłkiem w czasoprzestrzeni.
Taki kartuacza uciekł.
Fala grawitacyjna!
Seriously? Come on. Dobra, zobaczymy, co dostanę za zaklęć lodu.
Znajdź inną przekąskę.
Lodoozdoba, let's go. To mi się podoba.
Przydałby się jeszcze jeden wiatr.
Gotowe.
5-1, kradzież życia, erupcja magii. Z ataku losowego wrogiego stronnika. No dobra, let's go.
Podążaj za trzeboskrzydłymi!
Gotowe.
A czy ja to wygrałem? W tej turce, czy nie wygrałem? <laughs> Lethal teoretycznie jest. To nie ma Lethala. Seriously, on tych dziadów poprzyzywał. No come on.
Mścicieli nic nie złamie.
3, 6. Gdy zaatakuje, wszyscy pozostali przyjaźni stronnicy z wyjątkiem mogą znowu atakować. Trochę lipa.
Pochłonąć ich!
Cisza przed burzą.
Zepsucie pochłonie wszystko!
6-14 Agonia. Okrzyk bojowy zaatakuj wszystkich pozostałych stronników. Agonia wskrześ każdego zabitego w ten sposób. To naprawdę? On będzie wskrzeszał jeszcze coś? Dobra, let's go.
Gotowe.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. On zabije tych stronników i później ich wskrzesi. No bez sensu. To chyba jaka bzdura.
No i co tak długo?
Zobaczymy, jakiego mecha dostanie. Burza z piorunami by mi stykła, nie powiem.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
Tylko się nie łam! Tylko się nie łam!
Na płatek i cień!
Gotowe.
Takie buty. Przesycenie, ile on to będzie przesycał? Dwa razy więcej? No dobra, to co on zmieni? Czołgę. Tanka zmieni w coś lepszego.
Co odróżnia ser od szaleństwa?
No, come on, serio? Przyzwij losowego smoka za każdą śmierć Jasondrę w tej grze. To już to miałem. Że tak powiem.
Rozerwę cię pazurami!
Wieczny koszmar!
Kurs kolizyjny! Kurs kolizyjny!
Ciepły w twoim boku!
Gotowe.
Let's go.
GG, no tak, zapomniałem, że nie mam prowokacji. <laughs> O, come on, seriously? No dobra, 8 zwycięstw? 8 zwycięstw. To mi się podoba. Właściwa talia to są zwycięstwa, co tu dużo mówić. No i tyle w temacie. Co tu się porobiło? Ajsi. A tutaj? Ukończ serię szamana wygrywając 5 razy. Ukończ serię. Szaman, gladiator szaman. Ukończ serię szamana wygrywając 6 razy. 7 razy. 8 razy. To mi się podoba. Dobra YouTube, dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinkach. Na razie, czołem.